Piękna maszyna, która ma już ho, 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 prawie z trzy dychy. Stara, ale jara. Ach, dawaj! Ach, ach, ach. Rośnij, rośnij. Ale masz klatę. Ja dziękuję. O kurde. Aż się usmarkałem. Nie chciało mi się dzisiaj wstać, ale wstałem. Robię śniadanie. Muszę być cicho, bo wszyscy śpią. I będziemy się szykować na trening. Tak za dwie godziny. Dzień dobry, YouTube. Witajcie w kolejnym odcinku Fryta Gym. Jak na razie zawsze. Tutaj robię trening. Słuchajcie, dzisiaj będzie trening. To czwarty wypadający mi w moim splicie, a mam pięć dni treningowych. To będzie czwarty dzień. Dzisiaj to będą bary i będzie druga klatka piersiowa. Na czym się będę skupiał, jakie będą ćwiczenia. Tutaj nie będzie dużych ciężarów jak w pierwszym treningu, który też na pewno niebawem zobaczycie, uda mi się na pewno nagrać. Ale yy, pokażę Wam tą maszynkę, którą wykorzystuję zarówno do rozciągania klaty. O, tam widać ją już jest poszykowana, pospawana. Yy, porobione są pewne rzeczy, dzięki czemu mogę i rozciągać, i wyciskać, wykorzystać ją do ćwiczeń klaty, jak i do ćwiczeń barów. Old school, old rules. Zapraszam na kolejny odcinek. W międzyczasie gdzieś tam szepnę słówko. Yy, a widzicie tą bluzkę? Kurczę, Bad Iron to powiem Wam, że stwarza dla mnie rzeczy niemożliwe. Jest i Seven Nutrition, jest i Fryta Old School, także fajna koszulka na Bad Ironie do dostania. Takie tutaj wprowadzę, bo to mój kanał. Tak przy okazji, jakbyście chcieli, to możecie również sobie tam e, zakupić. Dobra, koniec e, gadania, zaczynamy rozgrzewkę. Mam nadzieję, że Przemek doleci. Zaczynamy rozgrzewkę, tak jak mówiłem, bary i druga klatka. Zapraszam. To pokażę Wam tą maszynę. Zobaczcie, tutaj też są takie uchwyty zrobione gumę, że tą gumę można sobie tutaj, prawda, założyć i im wyżej idzie rączka w górę, dzzt, tym mocniej guma się rozciąga, jest dodatkowe obciążenie. Ja akurat obecnie tego nie używam, ale Tutaj zostały dospawane te kawałeczki rurek, żyt, żyt, dzięki czemu można i tak chwytać, i tak chwytać, i tak chwytać, i tu krzesełko, i tutaj regulacja, i tu można położyć, i tu, a tu można wyżej, a tu niżej. No i taka piękna maszyna, która ma już, ho, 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 kurczę, prawie z trzy dychy. Stara, ale jara, jak każdy z nas. Lubię robić to ćwiczenie w ten sposób. Łokcie na zewnątrz, sztangielki do siebie, chwycie na chwycie. Fajnie czuję wtedy ten tył barku. Spróbujcie niż w pozycji takiej, prawda, sztangielkami do siebie. Tak do siebie, tak do siebie. Coś się dzisiaj wysłowić nie mogę, bo jestem skoncentrowany na treningu. No dobra, przechodzimy do pierwszej serii na pięknej maszynce rozgrzewkowej. Czasami tam gdzieś podkładam coś pod te e, rączki, żeby były w punkcie wyjścia e, gdzieś wysoko. Tam to wtedy sobie wypadnie, ale też sobie daję radę. Troszeczkę wejdę. Jedna ręka, druga. I już to mamy i lecimy. A, elegancko. Jakoś to będzie. Nie wziąłem ze sobą statywu, bo miał dotrzeć partner treningowy, ale nie dotarł. Więc nagrywam wszystko jak się uda, gdzie się postawi. To tam będzie zawsze widać. Zabezpieczonko musi być, jak zawsze. Wiadomo, że jak partner treningowy jest, to gdzieś tam podrzuci te ciężary i zawsze trochę jest łatwiej. Ale nauczyłem się przez tyle lat radzić sobie sam. No dobra. Pyk, włożony ciężarek. I można działać.
Lekkie! Pięknie. Idziemy po... Dołożymy do pieca piętnastki. Są cienkie talerze, są grube talerze. Fajnie. Nie widać wtedy jego ciężaru, ale czuć. Dołożymy, tu trochę będzie już na stronie. Same te rączki sporo ważą. No ale dobra. Okej. Perfekt. Będzie. Uuu. Lekkie tam. Ma się co syftolić. Uuu. Dawaj! Czaki. Dobra, seria. Znowu będę zachrypnięty pół dnia. Ale warto. Elegancko. Kolejne ćwiczenie na boczek, <clears throat> ale jednorącz w rozkroku.
Aż tu idzie pompka. Elegancko. I nie stygnie sprzęt. I sprzęt nie stygnie. Sprzęt nie stygnie. O, ostatnia seria. Do bólu. Teraz może sprzęt ostygnąć. Ktoś mi kiedyś mówił, że sapie. Sapie. Powiem, że sapie. Ale jak ćwiczę też ciężko, to też sapie. Ale generalnie jestem z tych sapiących. Waga idzie w górę, więc cały czas ten organizm się gdzieś przyzwyczaja. Ile ważę? Może powiem kiedy indziej. <laughs> I tu ostatnie lekkie ćwiczenie w trzech seriach. Na wyciągach. Fajnie. Też działa to. Dobra pozycja. Super, pełne napięcie cały czas. Stałe.
Idealnie! Ua. Maszyneria, maszyneria lekko już jest podrasowana. Bardziej stoi, ławeczka jest odchylona. Będę chwytał za te uchwyty, ala takie rozpiętko wyciskanie. Ten drugi, drugi trening klatki polega na tym, że mocno rozciągam klatkę piersiową i pompuję. Tutaj nie ma w tym drugim treningu wielkich ciężarów, bitwy o każde powtórzenie, tylko jest dobra pompa i mocne rozciągnięcie. Dzzt. Uff, kolejne ćwiczenie na tej pięknej maszynce. Wszystko opracowane i powyciskamy sobie pięknie. O, czujecie to? Jak to wchodzi? O, ależ fajne to rozciągnięcie tutaj jest. A, nawet to przytrzymanie, ale mówię, to dzisiaj jest taki trening, że skupiam się przy tej klatce piersiowej dzisiaj na tym rozciągnięciu na piętnaście, to jest taki minimum powtórzeń. Za chwilę kolejna seria. Trzy ćwiczenia dzisiaj. Jeszcze nam zostanie jedno ćwiczenie rozciągające. Najprawdopodobniej będzie to ćwiczenie na bramie, ale tu jeszcze zrobię dwie serie.
O kurde. A, ja się usmarkałem. A, to ramię sponiewierało. Chwila oddychunku. O, ale pięknie. Ale masz klatę. Ja dziękuję. Jak dwa kartony, a nie karton. <laughs> O, sygnał, że za wysoko. Rośnie, rośnie. A. Ua. Tak jak mówiłem, zrobię jeszcze brzuch. Trzymajcie się ciepło. Dziękuję Wam za fajne komentarze, za motywację, za to, że jesteście. Miło było jak zawsze gościć u Was na ekranach. Obojętnie czego, bo dzisiaj tego to jest wszystkiego pełno. Trzymajcie się zdrowo i widzimy się, myślę, że na kolejnym treningu. Już wkrótce poinformuję o pewnych nowościach, ale to niebawem. Daj tam mi zrobić brzuch i cardio piętnaście minut. Na rowerze se pojadę. Trzymajcie się zdrowo, cześć.